Ja szukam generalnie ludzi, którzy są w stanie jakby pokazać w czasie takiego spotkania pozytywną energię, poczucie humoru i którzy, bo każdy oczywiście mówi, że jakby chciałby dołączyć do PwC, czy chciałby się zajmować konsultingiem. Natomiast szukam tutaj pewnego jakby autentyzmu. Jak widzę tą jakby pasję rzeczywiście i chęć, to to jest dla mnie najważniejsze, tak? To jest może niepopularne, co powiem, ale ja na przykład nie patrzę, czy to jest osoba z wykształceniem, nie wiem, prawniczym, księgowym, czy ekonomicznym, czy jakimkolwiek innym. Średnio mnie też interesuje, jaką skończyła szkołę. Dużo, dużo, dużo częściej jakby i dużo baczniej słucham o tym, jakie to osoba ma generalnie hobby, niż co robiła w trakcie studiów. Cześć, nazywam się Tomek Pabiański, jestem liderem zespołu podatków pośrednich w PwC w Warszawie. Dołącz do nas.